Siemano moi drodzy, witam was w pierwszym filmie na tym kanale. Ja mam na imię Kamil i w tym odcinku pokażę wam, jak zrobiłem hełm Crosshaira z serialu Star Wars Bad Batch. Tak on wygląda. Skończyłem go właśnie dzisiaj. Proszę bardzo, ze wszystkich stron. I czym ja się w ogóle zajmuję? Moją pasją, tak jak widać, jest robienie hełmów z Gwiezdnych Wojen przez druk 3D. Drukuję na drukarce i potem własnoręcznie obrabiam. Szlifuję, maluję, dodaję wizjer, obrabiam po prostu cały hełm. Jeśli chciałbyś zamówić taki hełm ode mnie, to mam wystawiony na OLX-ie oraz Vinted i mam tam wystawione te hełmy, które już zrobiłem. Ale to nie muszą być hełmy tylko ze Star Wars. Możesz mi zaproponować jakikolwiek tak naprawdę. Ja zrobię co w mojej mocy, żeby wyszło jak najlepiej. Dlatego jeśli chcesz jakiś customowy, z jakiegoś innego filmu, cokolwiek, to możesz do mnie napisać na jednej z tych dwóch platform i ja oczywiście postaram się dla Ciebie ten hełm wykonać i zrobić jak najlepiej potrafię. I na tym kanale właśnie będę prezentował swoje prace, jak robię te hełmy od zera aż do skończenia i dzięki temu będziecie widzieli, jak to wszystko wygląda i jak to wygląda od kulis, można powiedzieć. A więc zapraszam Was do oglądania całego procesu, jak robiłem ten hełm Crosshaira. Mam nadzieję, że Wam się spodoba i zostawcie w komentarzach opinię, jak Wam się podoba ten hełm. I w linkach poniżej zostawię Wam oferty moich hełmów na OLX-ie i Vintedzie. Także zapraszam Was do obczajenia moich profili oraz zobaczenia innych hełmów. Na początku odczepiam podpory, czyli elementy, które podtrzymują hełm podczas druku. Po pozbyciu się podpór szlifuję ostre i nierówne części.
Siemano, to znowu ja. Niektórzy z Was mogą kojarzyć mnie z kanału Kams, gdzie stawiam filmy o samorozwoju. A jeśli jesteś tu nowy, to zapraszam Cię do obczajenia mojego głównego kanału, gdzie właśnie wstawiam treści o rozwoju osobistym. Link w opisie. Obklejam hełm taśmą maskującą i maluję na szaro. Zakrywam pomalowaną część i maluję resztę na jasno-szaro. Małe części naprzód hełmu maluję tym samym ciemniejszym szarym kolorem. Nadaję białe zabrudzenia gąbką i przyklejam małe elementy na przód. Sklejam antenkę. Przygotowuję i wstawiam wizjer. Crosshair gotowy i mogę poczuć się jak prawdziwy snajper.